Pierwszej sesji już mi ufałaś, już byłaś taka otwarta, czy potrzebowałaś e, trochę więcej czasu? Jak, jak to pamiętasz?
Nie wiedziałam jeszcze, co będzie jakby dalej. <laughs> Gdzieś może pierwsza to była dla mnie nawet, y, pierwsza to była dla mnie nawet taka łatwiejsza niż na przykład kolejna, druga i trzecia.
<laughs> Tak daję też taki formularz do wypełnienia, tam niektóre rzeczy, co się pamięta z dzieciństwa i z całego życia, różne takie pytania. I jeszcze potem daję linię życia. Ale oprócz tego, co, co się pamięta, no to na, podczas sesji, czy pro, no podczas sesji wychodzą jeszcze rzeczy takie, które podświadomość dopiero odkrywa, tak, bo tak od razu nie pokaże wszystkiego, nie pamiętamy wszystkiego, co ma na nas wpływ.
Mhm.
No i dlatego trzeba przyjść w proces, wejść, tak, bo samemu się do pewnych rzeczy nie dojdzie. Taka praca jeden na jeden, a na przykład jakiś kupiony kurs online. Co jest bardziej skuteczne i co jest dla ciebie jakby takie, że, że widzisz większą zmianę?
Ja myślę, że każda praca jest warta, y, jakby tego, co robimy dla siebie. Kurs czy warsztat jest wartościowy, no ale nic na pewno nie zastąpi tego, y, takiej terapii jeden na jeden, jak my miałyśmy.
Mhm.
I też właśnie chciałam dodać jeszcze, że podobało mi się na początku, jak wypełniłam ten arkusz i według tego, co ja napisałam, że z czym się zmagam, z jakimi trudnościami, z czym chciałabym pracować, wiedziałaś, jaki, już od razu jakby wiedziałaś, jak działać <laughs> i jaki program mi dopasować. To tak poczułam się już taka jakby zaopiekowana, że to dobry był wybór tutaj do ciebie, żeby się zapisać. Tak poczułam, więc miałam takie potwierdzenie. To już jakby właśnie na tym początku.
Mhm. Super.
Mhm.
Dobrze, Karolina, bardzo Ci dziękuję za dzisiaj. Cieszę się, że się zgodziłaś na to nagranie.